Propozycja programowa Dobrze być sobą skierowana jest dla zuchów, harcerzy i harcerzy starszych. Mamy taki podział na dwie grupy wiekowe, 7-10 lat oraz 11-14 lat. I przede wszystkim ma pomóc budować dzieciom, młodym ludziom pozytywny wizerunek samych siebie. W tej propozycji walczymy ze stereotypami, z utartymi kanonami piękna. Pokazujemy, że to media społecznościowe kreują fałszywy obraz naszego wyglądu i że nie liczy się piękno zewnętrzne, a to piękno wewnętrzne, które wypływa z nas samych. Myślę, że jest to znakomite narzędzie wychowawcze w budowaniu pozytywnego wizerunku i jest takim drogowskazem dla dzieci i młodzieży, żeby szukać odpowiedzi na to, co jest ważniejsze, to kim jesteśmy, czy jak wyglądamy.
Dobrze, że jesteś.
W 2010 roku Dove Global zorganizowało badanie, z którego wynika, że aż 6 na 10 dziewcząt porzuciło jakąś aktywność, którą kocha, jakieś hobby, coś, co dawałoby im rozwój, tylko i wyłącznie dlatego, że nie akceptują swojego wyglądu. W 2013 roku WAGGGS zorganizował badanie w 70 krajach i aż 45% respondentek WAGGGS-u zadeklarowało, że wygląd wpływa na to, czy miały gotowość podjąć się funkcji kierowniczych, czy bądź że nie. Co trzecia dziewczyna i co trzeci chłopak czuje presję związaną z tym, jak wygląda, ze względu na zdjęcia, które obserwuje w mediach społecznościowych. I mimo że mają świadomość tego, że sami publikują zdjęcia, które nie odpowiadają temu, jak wyglądają na co dzień, to i tak mają wrażenie, że powinni wyglądać dokładnie tak, jak w zdjęciach, które widzą na Instagramie czy na TikToku.